Telewizja Polska informowała o kłopotach z prawem Pawła Adamowicza, tak samo jak robiły to inne media.
Starałam się tutaj też jakby wrócić do tych momentów. No przede wszystkim były pokazywane i przedstawiane odbiorcom fakty. Fakty, które były niezbite, które stwierdzono, ewentualnie a także przedstawiano pewne tłumaczenia pana prezydenta Adamowicza, jak on to wszystko sam widzi, w jakim kontekście. I to również te materiały były emitowane. Ja bym powiedziała, że tutaj nawet tworzyła się pewna taka równowaga. Ten przekaz był równoważony.
Dlaczego pan odchodzi i nie odpowie? Jest pan włodarzem miasta.
Trzeba to nagrywać.
Czy panu jest nie wstyd?
Wszystko proszę nagrać i umieścimy w internecie. Pokażemy przykład.
Bardzo proszę umieszczać, tak jak pan umieścił na Westerplatte. Chciał pan zepsuć imprezę narodową w taki, a nie inny sposób. Wyłączaliście głośniki, pani rzecznik. Przygotowywała pani tą próbę.
Panie redaktorze.
Za każdym razem chcecie zbić kapitał polityczny, nawet na naszych bohaterach.
Panie redaktorze, nie był pan na Westerplatte?
Byłem na próbie.
To chyba pan wie, że głośniki nie były wyłączane.
Obserwowałem pani działania. Proszę mi powiedzieć, dlaczego prosiliście przestępców o pieniądze? Pani rzecznik, pani niech się nie uśmiecha, to nie jest wcale dobry nastrój. Pan prezydent będzie miał zarzuty prokuratorskie, to nie jest...
Nie, panie redaktorze, dokumentuję pana działania.
To proszę dokumentować. Była pani dziennikarką. Była pani.
Dlatego to robię.
Już pani chyba nie jest. Panie prezydencie, chcemy wiedzieć, kim jest Paweł Adamowicz na liście klientów Amber Gold? Panie prezydencie, możemy z panem wracać do Trójmiasta. Te same pytania powrócą. My musimy wiedzieć, dlaczego pan wspiera przestępczość w Gdańsku. Proszę odpowiedzieć. To byli pospolici przestępcy. Pan dobrze o tym wiedział. Kto skorzystał na Amber Gold? Gdzie jest 800 milionów? Gdzie są pieniądze? Gdzie są pieniądze tych ludzi, panie prezydencie? Proszę odpowiedzieć, niech pan nie udaje, naprawdę. Panie prezydencie, za każdym razem pomawia pan Telewizję Polską. Pomawia pan prezesa Jacka Kurskiego, z którym pan niegdyś dobrze współpracował. Niech pan odpowie. Czy robienie zdjęć i nagrywanie dziennikarza to jest to wszystko, co może pan zrobić? Panie prezydencie, my nie przestaniemy pytać, ja pana zapewniam. Pani rzecznik, proszę nie nagrywać, tylko odpowiadać na ważne pytania. Dlaczego ludzie okradzeni w całej Polsce nie mogą się domagać sprawiedliwości? Dlaczego prezydent Gdańska firmuje układ? Proszę odpowiedzieć, pani rzecznik.
Proszę pana, to nie są pytania, to są pana tezy.
To nie jest pytanie? Dlaczego prosiliście przestępców o pieniądze? To nie jest pytanie? A co to jest w takim razie, pani rzecznik?
To jest pana teza.
To jest teza?
Tak.
4 miliony ponad na film o Wałęsie? Z Amber Gold? Innowacyjność, panie prezydencie? Innowacyjność nadchodzi? Okradanie Polaków? Panie prezydencie, proszę odpowiedzieć jednoznacznie, dlaczego pan prosił? Proszę mi odpowiedzieć, panie prezydencie. Pojedziemy za panem do Gdańska, niech pan nie wierzy.
Tak. Nie, nie.
Panie prezydencie, proszę odpowiedzieć i nie uciekać. Chcemy wiedzieć, pani rzecznik.
Okej, tak.
To nie jest zabawa, niech się pani nie uśmiecha. To jest bardzo poważna sprawa dla Polaków. Bardzo poważna. Proszę.